Kto tam jeszcze został, kurwa?
Ktoś został?
Wszyscy zabrani?
Wszyscy są?
A, wiem, ja mam kuźnię.
Larysa?
Larysa!
Jest хорошо, jestem tu.
Wsparcie J J, wsparcie J J.
Gdzie ty jesteś, u mnie?
Da, u ciebie.
O kurwa mać.
O. O, blać.
O kurwa.
No grubo, kurwa, było grubo.
Panowie.
Cudownie.
Dobra, ściągnijmy mu się. Jedź na tego, kurwa, żeby te kule trzeba wyciągnąć.
Eddie, pod Benesem jest moje auto.
Ta, jedź na Benesa, ogarniemy to.
E, Ilia, co robimy?
Zdejmijcie maski. Zdejmijcie maski.
Kto został do chuja przy tych radiowozach, kurwa? Czy wszyscy pojechali?
Dawaj, dawaj na Benesa.
Da, wszyscy są.
Pod Benesa, da.
Kogo to jest auto później?
E, chyba da.
No tak.
Da, później, no.
Jeszcze.
Dawaj, dawaj tym na warsztat, ogarniamy mu to auto, kurwa.
Zajmij się tym, ja muszę szybko.
Larysa?
Kurwa. Wy, wyjedź, wyjedź, wyjedź.
Larysa, odbiór.
Bardzo pizda tu jest, żeby to Wiesz?
Odbiór.
Wiem.
Potrzebuję ciebie, bo została Anel postrzelona.
Gdzie jesteś?
Dziupla.
Larysa!
Kurwa, nie jedźcie tą furą.
D daj mi, daj, daj mi. Daj mi kopyto, żeby cię przypadkiem jakby coś miało być, to żeby nie było. Daj mi kopyto.
Masz. E,
Wysiądź. Daj mi wszystko, co masz przypałowe, żeby w razie W, wiesz, daj mi wszystko, wszystko co masz przypałowe.
Specnaz odbiór.
A,
No to dobra, czekaj. Daj tu do bagażnika. Chodź, chodź, chodź.
Musicie zajobać jakąś maszynę i wpaść na dziuplę.
Dobra.
Niech, niech do bagażnika da klamę. Daj do bagażnika.
I wywieźć
Tego auta?
Tak, to, gdzie? To jest nasze? To jest nasze? Kogo to jest auto?
Nie wiem, chyba kuźni, kurwa.
Kuźni?
Dobra, jak nie wiecie kogo, to ja zatrzymam. Chodźcie tam.
Yy, no dobra, jaki jest plan teraz? Czekaj, odjedźmy stąd.
Do tego się kurwa.
Odjedźmy z tego, odjedźmy z Benego, odjedźmy z Benego, spierdalajmy stąd.
Nawet nie jeździcie tymi furami, ja pierdolę.
Musieliśmy Larysy furę wziąć, musieliśmy, musieliśmy Larysy furę wziąć.
Dobra, хорошо.
Wskażcie mnie, kto nie ma transporta.
Potrzeba, żeby zabrać e, z dziupli Dubstep, która brała udział w strzelaninie.
Ja też zostaję Co innego.
Eddie, gdzie ty jesteś?
Raz.
Eddie, gdzie jesteś?
Dziupla.
Jestem za wanilią, tam gdzie była gala robiona walk. Na garażach za takimi chińskimi garażami. Jest taki parking z tyłu. Zaparkowałem furę, żeby nie, nie jeździć nią na przypale. Gdzie jest Larsa?
Ty żyjesz jeszcze?
To tylko zamknę ją
Wariat.
Gdzie tą dubstep wywieźć?
I obactwo. Już to ja nic nie znam, da.
Najlepiej w kanały ją wywieźć.
Dobra.
Chyba?
No wskakuj.
A w cztery osoby, jak jedziemy kogoś zgarnąć, to może...
Nie jedziemy zgarnąć, jedziemy ratować na...
A kuda ona jest?
Ona jest postrzelona, są na dziupli.
Dobra, to pognamy.
Stryju, no nie, to nie ma
Ty Kuzia, ty masz takiego obeja? Kurwa? Chyba jechaliśmy.
Что?
Ty, ty masz obeja, nie?
Jak tą bramą otwieraną automatycznie, to po prawej stronie, za budynkiem.
Wariatka.
Szara dapsa.
No, to, to też moje, da?
Ale rozjebałem psa, nie? Rozjebałem. Bo jest to? Jest to? Rozjebany pies został?
Tylko na razie za dużo. Później ci ogarniemy furę.
Tak, szara dapsa, tak, po prawej stronie.
Na razie
Spokojna, czym ty się przejmujesz, kurwa? Uspokój się. Nie ta temat na teraz, da? Co to to jobas, niech tam se stoi.
Bladź, gdzie to było?
Dawaj. Eee, prosto.
No, zaznacz to. A właśnie, dobra, już wiem.
Eee, nie, w tył, w tył, w tył, w tył, w tył.
Już
W tył, nie tu, nie tu, w tył. W tył jak te, za, za te zielone budynki, da? I tutaj będzie brama zaraz po lewo.
Da, już wiem.
Nie no, ale kurwa... No podziało się w chuj, podziało się w chuj, naprawdę szkoda, szkoda, że...
To my,
Że tamci dostali bana, naprawdę bardzo szkoda.
Dobra, хорошо. Magazyn otwarty, może wbijać.
Tu po lewej, dawaj ją.
Nie wiem, obandażowałem i znieczuliłem alkoholem, tyle mogłem zrobić, więcej nie potrafię.
Coś jeszcze tam na zewnątrz został?
Tak, no, chyba ktoś tam był.
Słyszysz mnie?
No.
Ktoś jeszcze kuźnia?
Ktoś jeszcze dostał?
Nie, nie, nie.
Zamykam.
Kurwa, Eddie!
Co miałem ci, co mam ci powiedzieć, Ilia?
Ja pierdolę. Uff.
Co mam ci powiedzieć? Co mam ci powiedzieć? No puścili się za nami trzy radiowozy, no.
Ja widział, ja widział.
Dzięki, stary. Dzięki panowie, dzięki panowie i panie, naprawdę.
Ili, i, ili kurwa to nie tylko o to się rozchodzi. Kurwa, ta akcja dzisiaj z tymi sobakami kolejny raz. Знаешь, o co chodzi? Chodzi kurwa o tego gościa, że go rozjebałeś tam.
No we mnie płynie krew Z G, no jestem niezorganizowany.
Eddie, kurwa.
Nie wytrzymałem, stary, nie wytrzymałem.
Nie, nie, może, nie możesz tak kurwa dzielać. Patrz, ile tu ludów było. Pojmajesz, co się tam podzielało?
Kurwa, ile można się pierdolić, stary, z gościem, który gdakał i pierdolił, cały czas łgał.
Ja znaję, ja znaję, był plan kurwa ustawiony.
Nie mogłem wytrzymać, stary, nie mogłem już tego słuchać.
Bożydar go miał kurwa połamać, pojmajesz? Wszystko było już wymyślone, jak to podzielać, to już, to już była finalizacja tylko.
Bożydar. Bożydar tak by go połamał, że prędzej by sobie sam złamał rękę.
Mm. Nie bój się, nie bój się, on by kurwa dostał nagłego przypływu energii. Ja pierdolę, Eddie, o, odkurwiłeś wsiego dnia tak. Niepotrzebne było tam strzelanie, kogo chciało się zajobać, to może go było gdzie indziej wywieźć, przyjacielu. Za szybko pociągnęli za spust, no stało się, ale знаешь, my tam było ludów na trzy kurwa jebane maszyny.
Stało się.
Dwie strzelaniny z sobakami jednego dnia, no to kurwa jest popierdolone ciut ciut. Знаешь?
No znaję, znaję.
No. Ja pierdolę, jebać. No kurwa, ten dzień jest naprawdę niesamowity. Co z nią, oddycha?
Elia.
No.
A, to później.
No, to, że tak dumam, że później, blядь.
Zresztą później.
Co mogę powiedzieć? No wybaczcie mi moją niekompetencję, ale... Następnym razem, bo powinien to może w sumie to sam załatwić.
Tu nie chodzi o to, że to sam ili nie, jak byliśmy tak czy siak to zamieszani. O co ciu ciu tam pierdolił, blядь. Wystarczyło poczekać jedną minutę dłużej. I to, że miał być swoją zabawę i rozrywkę z niego.
Kolejne gówno się też pomiędzy tym odjebało.
Szarą zawinęli.
Stary, kurwa.
Bez powodu.
Ile można, stary... Nie słyszałeś, jaką pierdoli, przecież to był kurwa jebany śledź.
No, no pierdolił, no to kurwa nie dojeb, da, ja znaję, ale widzisz, ty go zajebałeś i teraz pytanie brzmi, czy nie będzie chciał się wysprzęglić.
Pierdolony snitch. Rat.
Pojmajesz?
Nie wysprzęgli się.
Mm.
Jesteś pewien na sto procent?
Mhm.
Dajesz sobie rukę za to upierdolić?
Hm.
Halo.
No właśnie.
No właśnie.
No właśnie, Eddie.
Zadbam o to.
Dobro. Хорошо, jest to na twojej głowie w takim razie, żeby powiedziałeś tak, żeby on siedział cicho, już kurwa słowem się nie odezwał w tej sprawie, da?
Tak.
Eddie, tu ja знаешь, что złom gang płonie w twoich żyłach. Ili tu dzielamy ciut-ciut inaczej. Nie ciągniemy za spust, dopóki osoba, która ma coś do powiedzenia, nie powie, że masz go zastrzelić, pojmujesz?
Pojmujesz, pojmujesz.
Zadzielanie, zadzielanie na swoją rukę to nie jeden już dostał w zęby, nie jeden zęby miał wyrywane, nie jeden miał paznokcie urywane, a inszy palucha i nie ręce.
Ja, no ale patrzcie na mnie.
Хорошо? Jesteś świadom tego, jak to wygląda?
Oczywiście. Teraz tak.
Cieszę się, Eddie. Cieszę się. Musisz brać poprawkę, że to ja говорю nie na jednym spotkaniu, a na wszystkich spotkaniach, że każdy z nas jest odpowiedzialny za swojego brata na obok. Ci ludzie tu всем Всего dnia kolejny raz byli braćmi broni. Jedna z naszych przyjaciółek została ranna. Mogła stracić to życie. Nie wolno narażać grupy na problemy, które nie są konieczne. Nie wolno tak dzielać. A tego dnia kłopoty zostały ściągnięte, tylko dlatego, że za spust za bystro było pociągnięte.
Otwórzcie.
Spokojnie, otwórz.
Znajesz?
Mhm.
Tak?
Dobrze, że nic ci się kurwa nie stało i że Larysa to, że jest cała.
No spokojnie, mnie takie licha nie wezmą.
Dzięki wam.
Da.
Mniej szlugów,
Ktoś się
Dzięki jeszcze raz.
kurwa. Mniej szlugów.
musiał, ktoś się musiał na nas wysprzęglić w tamtym miejscu.
O kurwa, skąd oni się tam wzięli, kurwa?
Słyszycie?
Mhm. Mam nadzieję, kurwa, że nie czają się przed wjazdem, bo... Bo zostawiłem Kałasznikowa w innej furze. Ja pierdolę. Dobra, kochani, musimy...
Przyjazd ja poprzebierałem i popezmatwiłem na zewnątrz.
Da, da.
O!
Mu musimy... Wszystko хорош?
Kurwa, już nie te lata, że mam biec pół miasta.
Kurwa, ja to, że to znaję.
A.
Dawno nie byłem na sportowo. Zdzielać wszyscy nada listy pojazdów, które brały udział w strzelaninach i w operacjach z sobakami. Musimy mieć jasność, które blachy będą poszukiwane. Więc jak ktoś z was miał maszynę, która tam gdzieś była, to пожалуйста, żeby dać to na raporty, da?
No tak.
Stanisławowi powiedziałem, żeby zgłosił, że jebana była ta dapsta i tyle.
Dobru, dobru, очень хорошо, świetnie.
A czy Sharon Dubsta brała udział w czymś?
Nie, nie, to ona podobno została zamknięta za potrącenie policjanta, to znaczy policjant ją potrącił i wpadli w nią.
Tak. No ja przy tym byłem. On do niej zaczął jebać z tasera bez powodu, jak stała i podobno opór stawiała.
No. Mm, ciężki pojeb.
W, w, w cztery radiowozy przyjechały.
No
Słuchaj, są nagranka z Wanilii odnośnie tej sytuacji, niech je wykorzysta.
Sprawdzam, sprawdzam Discorda.
O, stwierdził jeden pies, że o, nagle wy teraz macie y, monitoring sprawny, jak chcieliśmy coś zrobić, to jednak ten monitoring nie działał.
Było mu powiedzieć, żeby kurwa nie pyskował, a jak ma jakiś problem, to niech przyjdzie do zarządu.
Bardzo... Znaczy się, jedna też rzecz, barman, który tam pracuje, to będzie trzeba omówić jedną sprawę, jeśli chodzi o tego barmana.
No. Co, kurwa, za dużo wizją pewnie.
Znaczy się, moim zdaniem to on dziwnym trafem za dużo wie.
A, dziwnym trafem za mnoga wie, da?
Dla mnie też jest bardzo podejrzany.
Ten blondyn?
Przylatuje helikopter.
Blondyn.
Tak, tak, dziwne.
To znaczy, że to on tam pierdolił?
On do mnie przyszedł i się zapytał, czy jakiejś dodatkowej roboty nie mam. A ja mówię, a przecież ja nie pracuję tutaj.
A bo kurwa pewnie widział, jak Nel paraduje z bronią przed jebaną wanilią, ja pierdolę.
Mówię, a on mówi, ja mówię, przecież ja pracuję na warsztacie. On mówi, a bo ty tu już nie robisz. Ja mówię, no nie. On mówi, ale jest, nie wiem, tutaj widzę, że wszyscy tak biegają, może jakaś dodatkowa robota by się znalazła.
No ale хорошо.
No właśnie, kurwa, i to jest to.
Jebie na odległość, blondyn. Mało tego, przy tej akcji strasznie leciał do doju i, i zgłaszał tą całą sytuację z szarym związaną.
Potrzebujesz czegoś?
Mi się wydaje, że trzeba z nim trochę pogadać.
Aha. Dobra, weźmiemy go na rozmowę w takim razie wychowawczą.
Mam do niego numer.
Ale to już nie wsiego dnia,
Ilia?
Nie, nie, nie.
bo moje... No?
On...
Ja bym, ja bym na jutro zwołał spotkanie z szefem, e, tak jak ostatnio, wiesz, trzeba pogadać, bo za dużo dzisiaj się wydarzyło. Bo za, bo za, bo, za- bo za chwilę zamiast, kurwa, walkę z tuktukami i innymi pierdolami, to my teraz będziemy mieli sabaki na głowie i to od chuja.
Da, za mnogo rzeczy. No, da, zgadza się za chwilę.
Trzeba się uspokoić i uciszyć towarzystwo.
Jak ja kurwa chciałem mieć spokój od jebanych sabak, to okazuje się, że no nie nada i znowu mamy z nimi kosę i oni dobrze znają pewnie, że to ruskie, więc... Ach. Gawarili ktoś paruski do nich?
Nie.
Ja nie wiem, czy poznali mnie.
Nie.
Znaczy,
Dobrze, ja po
Kurwa.
się...
waszemu nie gadam.
Bo mi kazali wysiąść, ja powiedziałam, że nie dam rady, ale to, to tyle.
Mhm.
Panie Ilia, znajdę tam jakieś szmaty? Ubrania, coś? Ja koszulę oddałem.
Jak ktoś potrzebuje się przebrać, tam są stroje operacyjne.
Coś tam jest.
W chuj dresów jest jak sztu.
Będzie ci wszystko хорошо, tylko musisz odpoczynać, no.
No. Ale jest chujnia, kurwa.
Proszę. No spokojno.
Kolejny raz triumfujemy ili w chujowym stylu. No. Nie, nie, nie chciałem, żeby wsiego dnia było takie kurwa zamieszanie.
Ważne, że bez strat teraz było na dokach.
No, da. No, za dużo nas ciut, ciut było, żeby straty ponieść.
Ma pan gust, widzę.
Spasibo.
Wszystko za wiele.
Dobra. Kto potrzebuje, всем wolni.
Tak czy inaczej mi się wydaje, że to raczej musimy i tak partiami wychodzić.
Da, da, zgadza się. Eddie, думam, że jeszcze pogadamy z przywódcą o tej sprawie z dzisiaj.
Mhm.
Na spokojno. Bez ludów. We dwóch. Ech. Ja pierdolę.
W wariatkę.
Wyjdzie z tego?
Gnam do spania, więc trzymaj się podrugi.
Da,
Tak, ja też, trzymajcie się.
Trzymaj się później.
Tak samo, jo.
Dzięki.
Dobra, ja chwilę poczekam.
Zaraz Akumo się przyjdziemy pieszy do Wanilka. Tam auto.
No, poczekam, aż się rozejdą. Ja też tam samochód mam, bo ja tam byłem.
Tak.
Trzymasz się?
Dobra, trzymajcie się.
Trzymaj się.
Że niby gdzie tu jest ta szatnia? Tu?
Dobra. E, jeszcze potrzebni jesteśmy?
Nie, nie,
Dobra, idziemy Bleki?
Idziemy. Ilia, wejdź sobie do serca, to co ci powiedziałem, bo jutra.
Da, znaję.
No.
Tak podjelem.
Trzymajcie się. Uważajcie.
Do
No, пока.
Na razie.
Aj, kurwa. <laughs> Jebana adrenalina, metaliczny posmak na języku.
O kurwa.
Ja to, że... <laughs> Wiesz, ostatnio jak ktoś siadał na tym krześle, że to ty. <laughs> To miał przejebane.
No nie należy do naj, naj, <laughs> najwygodniejszych i naj, najbardziej fajnych miejsc.
O, to krzesło jest naprawdę przeznaczone dla specjalnych gości u nas. A, miała być tylko spokojna rozmowa.
Chcesz dzisiaj gadać?
Nie, to już zawtra to ogarniemy. No rano, człowieku, kurwa, punkt siódma muszę być na dokach i dopilnować transportu wojskowego zresztą. <laughs>
A to widzę, że wszyscy, tak?
O, kurwa, punkt siódma zero zero, kurwa, mam się meldować, ja pierdolę. Tak patrzę na zegarek, to aż mi się słabo robi.
To ściągnamy spać.
No, gnajta, gnajta.
Mhm. Gnamy, gnamy. Widzimy się jutro.
Da, zawtra się widzimy.
Dobranoc, do
Nie daj się złapać do tego czasu.
Wy też.
Tak.
Dzięki za dziś.
No, trzymaj się, bracie.
Teraz?
Wiesz co, podwieziesz mnie w jedno miejsce. Potrzebuję chyba dzisiaj być sam.
Da. Zaznacz. A все порядке? Co się dzieje, Eddie?
Nie, wszystko okej. Wszystko okej. Mam pewien mętlik na bani.
Na pewno?
Wiesz? Ale to już jutro będę gadał.
Mhm. Jak coś to...
Um, chwila.
Jak coś to wiesz, kanapę też mam wygodną.
Wiem, wiem, ale...
Ja śmieję się, spokojnie. Powiedz tylko, gdzie ci zawiozę.
Tutaj.
Хорошо. Na pewno wszystko хорошо?
Podnajmy. Mhm. Poczekaj, bo wiesz co? Nie, bo to za daleko jest, to jest Sandy.
No? No, chcesz po auto, да?
Nie, sobie tutaj jest do, do, do tego. Znajomy wyjechał na wakacje, zostawił mi klucze pod opieką.
Хорошо. To z tymi kotami, да?
Nie, tamta z kotami jest na Sandy.
Mm.
No i tyle.
No tyle.
Mm. Dobrze, że się nic nie stało. Dotarliśmy tu, gdzie dotarliśmy. Mogliśmy dzisiaj spędzić noc zupełnie gdzie indziej.
Niedużo brakowało.
No nic. Pora się pożegnać.
Mm.
Łapię, łapię za głowę. <laughs> Za głowę Larysę i całuję. Za głowę. To udane. Za głowę. To co? Do następnego.
Do następnego. Jakby coś ci było trzeba, Eddie, to spokojnie możesz dzwonić, wiesz.
Jasne. Oczywiście wiem. I ty również.
Jest.
Pa. Dzięki.
Pa.
<laughs> Łapie za głowę i uderza w kierownicę. Ja pie... <laughs> Nie no kurwa, co jest? Ojejku. Wyobraziłem sobie to, nie? Że łapie, <laughs> łapiesz za głowę, ona myśli, że coś będzie się działo i tak jeb, jeb, jeb w kierownicę. Ale jaja. Miałem ten film w głowie. Miałem ten film w głowie. Dobra.
Dobra, wchodzę. Ale jaja się odjebały dzisiaj. No ale no coś się działo. Wydaje mi się, że Eddie chyba faktycznie będzie musiał się jakby odsunąć od tego. Może być problemem dla jego zapał złom gęgowski, zapał, ta krew, która w nim płynie, złom gęgu, może ściągnąć na ich organizację same problemy. Eddie należy do złom gęgu. Eddie narodził się w złom gęgu. I prawdopodobnie razem z nim umrze. Z G for life.
Kto zawinie każdą furę Eddie Carbon? Zawsze lewym pasem sunie Eddie Carbon. Kto wieczorem skończy dzisiaj swoją panną, to jest właśnie Eddie Carbon. Kto zawinie każdą furę Eddie Carbon? Zawsze lewym pasem sunie Eddie Carbon. Kto wieczorem skończy dzisiaj swoją panną, to jest właśnie Eddie Carbon. Dwie paki po prostej leci lewym pasem. W bagażniku torba wypełniona hajsem. Zawsze bokiem leci Eddie, każdy zakręt. Dyfer zaspawany na tu fura ma mieć napęd.